I witamy wszystkich bardzo serdecznie, a w sumie to witam ja sam, ponieważ Marcin musiał zostać w Polsce z Dzidziusiem, więc witam Was we vlogu, w którym pokażę Wam, jak wygląda mecz z PSG. Dobra, lecieliśmy jakieś 2,5 godzinki, teraz idziemy na jakąś taksówkę Ubera, cokolwiek. Lecimy do hotelu, jesteśmy ekipką czteroosobową, myślę, że będzie ciekawie. Jest gorąco, pokażę Wam, jak to wygląda. O. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy palemki. Ładnie, cieplutko, 25 stopni. No. Dobra, szybka akcja, jesteśmy pod hotelem. Pokażę Wam, jak wygląda. Tak wygląda nasz hotel. No i nie wyszło jakoś super drogo. Ma 400 zł za osobę za dwie noce. Całkiem spoko. Przyjemnie, ładnie. Dobra, idziemy się zameldować. Dobra, jesteśmy już w hotelu. No hotelu Wam nie będę pokazywał, bo to dosłownie pokój taki, że są trzy łóżka i nic więcej. Trzy łóżka, trzy koszuleczki moje. Jutro na meczyk ubieram domówkę Jamala. Teraz na miasto biorę sobie tą. Taki widok mamy z hotelu. To jest centrum handlowe, do którego będziemy zaraz szli. Ostrość nie chcę złapać, ale trudno. I tam sobie coś zjemy, zrobimy jakieś mikrozakupki. I co, chill out. O 18 gra Real, więc też pewnie obejrzymy. Dobra, wstaliśmy, czas operacyjny 10, w sensie teraz jest 10, ja nie śpię już od 8. Lecimy, no idziemy się ogarnąć, lecimy na Camp Nou. Za chwileczkę pokażę Wam, jak wygląda Camp Nou i jak tam postęp prac. Pogoda wygląda w ten sposób, jest ładnie, cieplutko, lekki wiaterek. I co? Lecimy! Dobra, jesteśmy już pod Camp Nou. Tam za chwileczkę Wam pokażę. No jest masa ludzi. Nie pamiętam, żeby tutaj było tak dużo ludzi przed meczem. Mamy godzinę chyba jakoś, nie wiem, około 12, 13. Tutaj macie muzeum Camp Nou. Jeszcze pewnie troszeczkę minie, zanim tutaj zagramy, ale no już robi to wrażenie. Dobra, to można kupić koszuleczki. Idziemy i zaraz pokażę Wam w środku sklep i po prawej stronie muzeum. O, a tutaj taki autobus Barcy. Można kupić jakieś przekąski. Dobra, już jesteśmy w świątyni. Wszystko meczóweczki, zwróćcie uwagę. Tutaj materiał meczowy. A kusi, żeby takiego Rafinie kupić, ale już mam z tego sezonu o właśnie taką z Laminem. I ciekawostka, ja się o tym dowiedziałem dopiero niedawno. Jak bierze się patch Champions League, to te napisy są troszeczkę inne. Są takie kropki i są tutaj, znaczy kropki są zawsze, ale są tutaj takie wypustki, takie linie. Jak się bierze patch La Liga, to to jest wypełnione. Ale powiem Wam, że dzisiaj jest tutaj szczególnie mocny ruch. Byłem tutaj już wiele razy i nie pamiętam, żeby jeszcze taki kocioł był jak dzisiaj. Nie wiem, czym to jest spowodowane, no ale tak jest. Tutaj patrzcie, to zejście.
Mocno to wygląda. Schodzimy na piętro niżej, bo tam jest taki sektor, w którym są koszulki na przykład z dawnych sezonów. Za chwileczkę wam je pokażę. Gdzie? O. I tam jest to, o czym mówiłem, ale widzę, że mało jest tych takich klasyków. Mamy meczówkę, bluzę long sleeve w takim kolorze żółtym i mamy jeszcze z sezonu tego, co był 2 lata temu. Ale nie meczówki, tylko wersje stadionowe. Zwróćcie uwagę, że jak jest wersja stadionowa, to ten materiał jest taki, nie wiem, jednolity, a jak jest materiał meczowy, to ma różne takie, o, tak jak tutaj widzicie, dziurki, przejścia. O, wezmę córeczce Marcina taką o mini bluzę. Jak ktoś ma luźne 3000 euro, to może sobie zajechać taką podpisaną przez Messiego koszuleczkę meczową. I jedyne 3000 euro. No i macie Camp Nou. Postęp jest. Mam nadzieję, że za 7 lat będzie to skończone. Zobaczcie. Jeszcze musicie zobaczyć mnie na tle tego pięknego stadionu, który kiedyś będzie czynny i was tam zabiorę. Ale jeszcze nie dzisiaj. Kupiłem sobie empanadas, czyli takie, no powiedzmy to pierożki z serem i szynką. Bardzo dużo ciasta. Przydałby się jakiś sosik. No ale z braku laku może być. Dobra, jesteśmy na jedzonku. Nie będę tutaj dużo gadał, bo chcemy sobie zjeść w spokoju, ale pokażę wam jedzonko. Zamówiłem sobie takie oto kreweteczki. O, nawet dostałem chyba ekstra frytkę w sosie czosnkowym. W sensie nie, że takim białym, tylko no tak jak widzicie, w takim oleju po prostu. Tutaj mamy czosnek, do tego jeszcze będzie paella za jakieś 15 minut. O, i przyszła nasza paella. No wygląda to mocno. A kreweteczki były przepyszne. O, dobra, 16:50, jesteśmy w hotelu. Jakaś krótka drzemka, szybki prysznic i o 18:00 lecimy na wzgórze Montjuic.
Pedri! Garcia! Puta PSG! Puta PSG! Puta PSG! Puta PSG! Puta PSG! Centro la grada, em vaig enamorar, el cor em va acabar, no preguntis per què, del Barça soc supporter.
Panie przemyśl na tak.